W stanie w ogóle obok nich podejść. E, może bym głosował społecznie, bo em, ja jestem społecznie trochę bardziej lewicowy, to znaczy jestem pro, proludzki, to znaczy nie mam nic do tęczowych, to jest chyba to
On jest politologiem. On jest politologiem. I jest też, jak widzicie, łaskawym panem. Wiesz, jak widzę takich typów, to mi się robi smutno, nie?
bardzo ważny temat, bardzo trudny temat, będzie to temat polityczny. Otóż będziemy rozmawiać o polityce, o zbliżających się wyborach, e, mianowicie nie wiem, na kogo głosować. I mam wrażenie, że jestem w tym poczuciu nie, nie osamotniony wcale, że dużo osób nie wie, na kogo głosować i będziemy, Mateusz, dzisiaj o tym rozmawiać. Od razu zapytam, czy ty masz sprecyzowane poglądy, na kogo będziesz głosować?
Tak.
Dobrze. Nie musisz się od razu, nie musisz się od razu wy-, głosować.
Koniec pytania.
A, to super, fajnie, dzięk-, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.
Dziękujemy. Ogólnie problem został rozwiązany. W komentarzu dajcie znać, dlaczego głosujecie na partię X, A, E, B i dlaczego.
Co sądziliście? Tak, laj-, lajk-, lajkujcie i w ogóle. E, uczulam od razu oczywiście sekcję komentarzy o bycie, e, kulturalnym. E, jeżeli chodzi, ja się zastanawiałem, czy ktoś mnie zlinczuje po tym programie, dochodzę do wniosku, że nie, bo ja jestem, jestem w tym momencie tak kompletnie bezpartyjny, że ja na którą opcję nie patrzę, to ja nie wiem, na kogo głosować. I to jest bardzo smutne.
Smutne.
Bo teraz, e, bo teraz tak, przechodząc, czy chcesz coś powiedzieć, Mateuszu, zanim ja zacznę swój wywód na temat tego, że nie mam na kogo głosować?
A to, że się stęskniłem, to już ci powiedziałem.
<laughs>
To, że to twoja wina też
Lewicę, która wcześniej była Sprawiedliwość, mamy K O, czyli Koalicję Partii. Drodzy słuchacze, e, i oglądający nas, bo mamy przecież obraz, e, na kogo w tym roku możemy głosować. Mamy ugrupowanie PiS, czyli Prawo i Sprawiedliwość, mamy K O, czyli Koalicja Obywatelska, czyli była Platforma Obywatelska, teraz Koalicja, dlaczego? Nie wiem. Mamy Lewicę, która wcześniej była S L D, ale teraz mamy Lewicę.
Zaznaczmy, zaznaczmy, że ten koleś jest politologiem. Ja, ja chciałem, ja chciałem żeby to, żeby to wybrzmiało, nie? Ponieważ nie wiem, to jest jedna z rzeczy, które się w tym, w tym, w tej rozmowie przewijają non-stop. On, on nie wie. Niestety problem polega na tym, że on nie wie i jest z tego dumny. Akurat odpowiedź, dlaczego K O to K O, a nie Platforma Obywatelska, to dlatego, że K O wciągnęło, że, że Koalicja Obywatelska zawiera Nowoczesną i Zielonych, a P O to partia. Koniec, koniec trudnego.
E, mamy, e, Ruch dwa tysiące, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, czyli, e, Szymon Hołownia, połączony z tego, co rozumiem, z P S L-em, że jest jedna lista, z tego co rozumiem. E, potem mamy, e, Konfederację, czyli partię Korwina-Mikke. E, później mamy Ruch Bezpartyjni.
I na tym się właściwie wybór kończy. Ja jak patrzę na ten wybór, to ja powiem ci, Mateusz, uczciwie i wam, drodzy słuchacze i telewidzowie przed teleodbiornikami, że ja naprawdę w tym roku nie wiem, na kogo głosować. Że jak sobie patrzę, jakbym może częściej oglądał telewizję publiczną, to może uznałbym, że będę głosował na PiS, no bo przecież jest tak świetnie, tak wspaniale, tak cudownie, że przecież będę głosować na jedyn-, jedyną słuszną partię. Ale na nieszczęście jakoś tak dużo nie oglądam telewizji publicznej, więc no nie, jakoś mi, delikatnie mówiąc, nie po drodze. Koalicja Obywatelska z kolei, to mam wrażenie, że ich jedynym punktem programowym jest to, że wybierzcie nas zamiast PiSu. I o co nie zapytać gości z koalicji, to odpowiadają, zależy, no, no my ogólnie to jesteśmy ci dobrzy, tak, ale jak o coś zapytasz, to oni nie wiedzą co i jak. Lewica ma tak skrajne poglądy ekonomiczne, że nie jestem
Jak? Ja, jakie ma skrajne poglądy ekonomiczne? Ponieważ zdradzę wam sekret, on nigdy nie precyzuje tego, jakie są skrajne poglądy ekonomiczne. Być może dlatego, że nie wie, ale ważne, że skrajne, nie?
w stanie w ogóle obok nich podejść. Może bym głosował społecznie, bo ja jestem społecznie trochę bardziej lewicowy, to znaczy, że jestem pro, proludzki, to znaczy nie mam nic do tęczowych, to jest chyba ten
On jest politologiem. On jest politologiem. I jest też, jak widzicie, łaskawym panem. Bardzo, bardzo łaskawym panem jest. Nie ma nic do tęczowych.
ten punkt, który mogę uznać jako jestem lewicowy, ale jeżeli, jeżeli wiesz, jeżeli w dobie e, kryzysów, jakie mamy w Polsce, inflacja, wojna za granicą, e, kryzys mieszkaniowy, kryzys e, podatkowy, e, a ja widzę na plakatach lewicy zalegalizujmy e, marihuanę, to kurczę, z czym my idziemy? Ja, ja mam czternaście lat, nastolatkiem, ja mam zresztą takie, takie poczucie, że to, co łączy lewicę i Konfederację,
Kolega niestety, ko, ko, kolega niestety ma duży problem, ponieważ no nie, nie jest, nie, nie jest najostrzejszą kredką w piórniku. Nie, nie odróżnia do końca plakatów po, posłanki od plakatów partii, z tego co rozumiem. To, to jest pierwsza rzecz. Natomiast ja nie wiem, gdzie są te plakaty, ponieważ całkiem dosłownie nie, nie, nie wiem, czy raz na socjalach lewicy widziałem legalizację jako główny postulat. Ale zostawiłem komentarz, on powiedział, że billboard widział u siebie w Gdańsku, więc to jest, to, to jest postu- naczelny postulat lewicy, nie? Przy czym z tego, co rozumiem, to, to, ten, to ten billboard dotyczący legalizacji marihuany, żeby było śmieszniej, to on się nie pojawił teraz w cyklu wyborczym, tylko się pojawił w maju? W maju. To były billboardy posłanki lewicy Beaty Maciejewskiej, co, co miało być kampanią informacyjną, a nie wyborczą. Gdzie ona, gdzie ona mówi, że mamy absurdalne prawo, z jednej strony można kupić leczniczą marihuanę w aptece, a jednocześnie zostać zatrzymanym za jej posiadanie.
teraz tak sobie ładnie sajdem zrobię, wyborców Lewicy i Konfederacji łączy to, że to są ludzie, którzy jeszcze nie wyprowadzili się z domu i nie zmierzyli się z prawdziwym życiem. <laughs> I, i na to wszystko całe
Jakimś cudem mają więcej od typa. Nic nie sprawdził, za niczym się nie rozejrzał, ale nagrał godzinny odcinek na ten temat, nie? Nagrać odcinek pod tytułem Nie mam na kogo głosować, wykonawszy dokładnie zero wysiłku i zero pracy, to jest poezja, nie? Ale spoko, połowa ludzi, którzy zostawiają komentarze, to są ludzie tylko Konfederacja! Ktoś zostawił te, pierwszy film, którego nie obejrzę, panowie nie, rozróżnia, nie, nie rozróżniają partii od koalicji, to jest podstawowa wiedza. Taką mifę, ja wpisałem Lewica Marihuana Gdańsk e, i znalazłem rzeczy z maja, nie z teraz. To nie są aktualne plakaty wyborcze. Właśnie dlatego się pytam. Gdzie, gdzie, gdzie on to wynalazł? Also, ona nawet nie jest z lewicy teraz. Babka startuje do Senatu z, jakiejś, z jakiegoś osobnego komitetu. Nie? To jest poziom przygotowania. Muszę ogarnąć ten Senat, jak to tak wygląda, bo ten komitet jest wspólny. No to, to jest pakt senacki, tak? Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie ogarnąć e, głosowanie do, do Senatu, to macie pakt senacki, w którym największe ugrupowania razem podpisały po prostu, że wystawiają po jednym kandydacie. Problem jest z paktem senackim jest taki, że szereg partii, znaczy szereg różnych grup i grupek wystawił swoich kandydatów, z których część była na tyle perfidna, że próbowało, że, że, że próbują używać nazwy podobnej do Pakt Senacki, nie? Więc no, będzie cyrk z tym paktem senackim na pewno, bo część ludzi się pomyli. Ja, ja, ja nie wiem, może jestem dziwny, ale jak, jak widzę ten poziom ignorancji, który jest jeszcze kurwa przy, przyklepywany właśnie wujowymi hasłami typu o, na lewicę, na konfę głosują ci, co się z, z, nie wyprowadzili z domu od mamy. Tam takie... No, no nie wiem, no nie wiem, może się nie wyprowadzili, ale to nie oni brzmią, jakby byli idiotami, nie? Na zasadzie Jesus fucking Christ. No i to chciałem wam zarzucić na koniec, bo nie chcę chyba całego tego ich materiału oglądać, bo uważam, że tam nie ma nic wartościowego. Myślę, że myślę, że, że, że zmarnowanie na nich godziny byłoby po prostu żartem. Natomiast, natomiast chciałem wam ten fragment pokazać, ponieważ po prostu sprawił, że, że, że nie mogłem przestać wywracać oczami, nie? Ja obejrzałem całość prawie tego materiału, po prostu oni dalej pierdolą takie głupoty, że aż przykro mi się robiło, bo goście bronią policji, goście... E, on tam powiedział, bo oni generalnie mówią, że policja to jest ogólnie spoko, bo, oni, bo on był na marszu kobiet i nie bili, nie? Więc policja good. To są tylko pojedyncze złe jabłka, nie? No i słuchasz takiego typa i mówisz, O Jezus, ty nie wiesz nic o niczym. Nie, dla mnie to jest, dla mnie to jest po prostu osłabiające, bo, bo ja chciałem sprawdzić, kto to jest, bo ja nie wiedziałem, kto to jest, bo ktoś to zarzucił po prostu na Discordzie i... Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa i Jasiek. Pojedynczej nieskończoności Flavius, Elej, W Z K, Janek oraz kto panu tak skasztanił. Dawcy pizzy Adam Pawłowski, Rana Feda, Wiktor Korzeniowski, Szefa, Ewa Sadowska oraz Konrad, Dawczyni Kawy z Ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Rudka Dedogwik, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Jakub Jack, Borsuk Cukrowy, Adrian, Adrian Jamrozik, Chrysku, Marek W, Rewo, Bechanor, Cilius, Samrian, Hypatia, Eryk Foss, Czkawka oraz Robhar. Osoby dające kawę: Kropster, Jaros Lublina, George Soros, Azurobin, Kuba, Kuba Komasa, a Heinrich, Miku trzydzieści dziewięć X, Aisia Karentifo, Proton Nowy, Tomuś, Dom Egg, Hagnon oraz Adam i wreszcie dawczynie herbaty, Arkadiusz Gumiński, Pączek do Bosla, Katar Paweł Pawlik, Antyblistyn, Inżynier Pilny, Patimaster trzy tysiące, Miko Mokowski, Hubert Mazurczyk, Kaczka, Maciej Dzieliński, Czikowi, Smoki, Dora, Adam Kleśnik, Adrian Wróbel, Misiek, Daru, Claudine Miriachia, X L S oraz Groten. Be amazing. Be, be, be fabulous. Zobaczmy się znowu.